Podobno Chińczycy wymyślili czarny proch nie po to, by stosować go na polach bitew, ale do zabaw właśnie przy pomocy fajerwerków. W nowy rok oświęcimianie wkroczą przed Oświęcimskim Centrum Kultury właśnie pokazem fajerwerków.
Po pierwsze petardy hukowe, to są główne i najpopularniejsze, zapalane od dratwy na zapalniczy, przy zapałkach. Takie zestawy świąteczne właśnie, które składają się z kilku rakiet, z kilku petard hukowych, z kilka katiuszy, fontan stożkowych, ale głównie właśnie to są fontanny i wulkany, pospolicie zwane.
Na wszystkich są instrukcje w języku polskim?
Wszystkie są instruowane w języku polskim.
Kto może przyjść i kupić petardę? Każdy?
Osoba tylko i wyłącznie powyżej 18 roku życia. Staramy się skrupulatnie osoby podejrzane, skrupulatnie weryfikować za pomocą dowodu osobistego.
Czy pojawiają się jeszcze dodatkowe pytania na temat tego, jak odpalać takie petardy i fajerwerki?
Zazwyczaj nie. Klienci uważają, że wszystko o wszystkim wiedzą. Choć staramy się uwzględnić to, by obchodzić się z nimi ostrożnie i zapoznać się z instrukcją obsługi.
Młodzi ludzie bardzo mocno, bardzo hucznie używają fajerwerków. Straż Miejska prowadzi profilaktykę w tym zakresie.
Staramy się we wszystkich szkołach, do których jesteśmy zapraszani, od szkoły podstawowej do średniej, jeżeli jest taka wola dyrekcji. Strażnicy przedstawiają zasady bezpiecznego zachowania się z fajerwerkami.
Jakie to są podstawowe zasady?
Wbrew powszechnemu mniemaniu najlepszym sposobem jest stosowanie się do instrukcji obsługi sporządzonej przez producenta. Z reguły to są zdroworozsądkowe instrukcje. Jeżeli petarda ma kij albo jakąś inną możliwość zdalnego odpalania, to wtedy używamy butelki, wazonu, czegokolwiek innego. Odradzam wkopywanie w ziemię, bo mogą być różne sytuacje. Najlepsze jest właśnie takie naczynie, które ma sporo powietrza. Absolutnie nie należy dawać petard do ręki dzieciom. Obojętnie, czy w sklepie mówili, że dzieci mogą, czy nie, nie należy, bo młodym ludziom różne dziwne pomysły do głowy przychodzą i czasami kończy się na poparzeniu, a czasami może skończyć się dużo tragiczniej.
A czy Straż Miejska ma gonitwę za zwierzakami, które czasami uciekają ze spacerów w związku z fajerwerkami?
Przyznam, że ostatni taki wypadek pamiętam sprzed 4-5 lat. Od tego czasu nie było zgłoszeń tego typu. Również dlatego, że wzrasta poziom świadomości wśród ludzi. Oni doskonale wiedzą, że zwierzęta, coraz więcej ludzi doskonale wie, że zwierzęta się boją tego typu dźwięków, no i starają się chronić swoich podopiecznych przed tego typu dźwiękami. No wiadomo, w domu pies może szaleć, kot może się gdzieś głęboko schować, no ale trzeba to przeżyć w końcu to raz w roku tylko.
Panie doktorze, czy w okolicach Sylwestra i Nowego Roku dużo pacjentów zgłasza się z obrażeniami po petardach, po fajerwerkach na szpitalny oddział ratunkowy?
Tak, ma pan rację, są to urazy sezonowe i w tym właśnie czasie najbliższych dni ryzyko rośnie i będzie rosło u obrażeń u pacjentów, szczególnie pacjentów nastoletnich lub nieletnich w młodszej grupie wiekowej, obrażeń ciała spowodowanych nieplanowymi, przypadkowymi wybuchami lub spowodowane niewłaściwym użytkowaniem petard.
Jakie to są najczęściej obrażenia?
Najczęściej są to oparzenia twarzy, obrażenia rąk, różnego stopnia oczywiście. Większość z nich nie jest groźnych, ale zdarzają się i przypadki urazów poważnych, szczególnie dłoni, bywały i krocza, innych części ciała rzadziej.
Młodzi ludzie bawią się fajerwerkami nie tylko takimi kupionymi w sklepie, które można uznać za bezpieczne, ale również fajerwerkami własnej roboty. Czy zdarzają się przypadki, że po takich niekontrolowanych wybuchach tutaj trafiają?
Ostatnio coraz rzadziej, natomiast pamiętam sprzed lat kilkunastu rzeczywiście ten problem był najistotniejszy. Nie było dostępu do tych fajerwerków, które są wykonywane i dostępne w tej chwili w sklepach. Natomiast te domowej roboty powodowały znacznie groźniejsze jeszcze obrażenia i szczególnie istotne obrażenia zarówno tułowia, jak i rąk. Te w skutkach były tragiczne nieraz.
Czy w okresie sylwestrowo-noworocznym będzie jakoś specjalnie zwiększona obsada SOR-u?
My SOR mamy zakontraktowany w Narodowym Funduszu Zdrowia w obsadzie dwuosobowej, plus pełna obsada lekarska jest na oddziałach zarówno zabiegowych, jak i niezabiegowych i ta obsada jest obsadą wystarczającą. W sytuacjach nadzwyczajnych oczywiście organizacyjne działania musiałyby być podjęte. Myślę o jakichś masowych wypadkach czy innych zdarzeniach losowych, ale to jest już postępowanie w zależności od sytuacji.
Uważam, że zabezpieczenie medyczne Szpitalnego Oddziału Ratunkowego wzmocnionego przez dyżury specjalistów we wszystkich podstawowych oddziałach zabiegowych i niezabiegowych jest wystarczające.
W sylwestrową noc na szpitalny oddział ratunkowy Oświęcimskiego Szpitala trafiają na szczęście tylko pojedyncze osoby ranione przez fajerwerki. Oby w tym roku nie było ich więcej. Paweł Wodniak, Fakty Oświęcim.